Witam Was serdecznie na moim profilu. Dzisiaj kolejna odpowiedź na pytanie, mianowicie jak długo trzeba ćwiczyć, żeby być takim wojownikiem jak ja? Mój drogi, takim wojownikiem jak ja to ty nie będziesz nigdy. Ja jestem jedyny w swoim rodzaju, oryginał siebie samego, nie do podrobienia. Już ci tłumaczę czemu. Moi drodzy, szansa na to, żeby zrodził się człowiek, to jest średnio jakieś pięć do sześciu bilionów do jednego. Tak. Ale oczywiście pamiętajcie, że aby zrodził się człowiek, najpierw muszą się zrodzić jego rodzice, czyli szansa znowu jest na to, że każdy z rodziców się zrodzi pięć do sześciu bilionów do jednego. Szansa na to, że zrodzą się dziadkowie, którzy urodzą później te właśnie dzieci, które zrodzą ciebie, to jest też kolejne pięć do sześciu bilionów do jednego. Czyli mamy coraz więcej, coraz więcej i to pomijając różne czynniki dodatkowe, które jeszcze bardziej utrudniają zrodzenie się jednego takiego konkretnego człowieka o takim właśnie D N A. Także każdy człowiek jest wyjątkowym cudem. Teraz tak, jako że każdy człowiek jest troszeczkę inny, troszeczkę inaczej też odbiera świat. W inny sposób troszeczkę oddziałowują na niego bodźce. Dlatego nawet jak mamy do czynienia z identycznym doświadczeniem, odczuwamy je zupełnie inaczej. Choćbyś przeszedł dokładnie takie samo szkolenie, choćbyś przeszedł dokładnie taki sam trening, choćbyś skończył dokładnie tą samą szkołę, i tak umiejętności, które pozyskasz, będą inne, odmienne od oryginału. Dlatego nie ma możliwości. Nigdy nie będziesz takim wojownikiem jak ja. Oczywiście niechaj ciebie to nie zniechęca. Wszak zawsze możesz być sobą, być takim wojownikiem, jakim możesz być tylko ty. Rafał Zalewski. Żegnam Państwa.